JadwigaKomorowska, matka byłego prezydenta RP Bronisława Komorowskiego, zmarła w wieku 103 lat. O jej śmierci poinformowała rodzina, publikując nekrolog. Była łączniczką Armii Krajowej podczas II wojny światowej, a w czasach PRL aktywnie działała w opozycji, będąc członkinią Solidarności. Ostatnie lata spędziła jako pensjonariuszka Domu Artystów Weteranów Scen Polskich w Skolimowie. Jadwiga urodziła się 2 grudnia 1921 roku w Grudziądzu. W czasie wojny działała w Wilnie jako łączniczka AK. Po wojnie ukończyła studia socjologiczne na Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu, a w 1963 roku obroniła doktorat na temat wpływu telewizji na dzieci i młodzież. Wykładała w Kanadzie i Algierii, prowadząc liczne badania i publikacje. Była zaangażowana w działalność kulturalną, organizując koncerty i śpiewając w chórze. Pogrzeb odbędzie się 24 marca na Starych Powązkach w Warszawie.